Witam serdecznie, moi drodzy, witam w ten niedzielny, nie poranek, znaczy dla mnie jest jeszcze to poranek, dla was to będzie już przynajmniej popołudnie. Moi drodzy, czarny bez, owoce, prawie już czas, u nas w Świętokrzyskim, czy tam gdzie ja zbieram, ten czarny bez jeszcze dojrzewa, natomiast no, udało mi się to co nieco zebrać, tak żeby wam chociażby właśnie na filmie pokazać, jak ja przetwarzam bardzo szybko, w zasadzie w kilka minut. A cały proces to trwa kilkadziesiąt minut, powiedzmy w godzinę jesteśmy w stanie się wyrobić, żeby mieć już zakonserwowany syrop, sok z czarnego bzu. Jak to zrobiłem, już Wam pokazuję. Ja w międzyczasie będę opowiadał, bo materiał jest już nagrany, teraz muszę tylko dograć do niego trochę słów. Tak więc zapraszam. Co widzimy? Widzimy tutaj czarny bez, pięknie, ładnie wyglądający, razem z szypułkami, które są już czerwone, co sugeruje, że na te elementy, znaczy te, te owoce są już dojrzałe. No i oczywiście wykorzystuję, moi drodzy, tutaj, czyli nie będzie tego gotowania, wygotowywania, nie będzie tutaj dwóch dób, znaczy przynajmniej doby, żeby przetworzyć owoce. Tak jak mówiłem, potrwa to około godziny, więc najpierw wyciskamy sok w sokowyciskarce po prostu. Więc wszystkie elementy, które, pestki, skórka, tutaj szypułka, to wszystko wyląduje w osobnym pojemniku, natomiast nas interesuje sok. No i oczywiście, moi drodzy, no tutaj lepiej byłoby z tych szypułek obrać, no żeby tam trochę soku jednak z tych szypułek się też nie dostało. Aczkolwiek substancja, która jest odpowiedzialna za toksyczność czarnego bzu, no zostanie mimo wszystko, bo ona znajduje się w zasadzie w całym czarnym bzie. Więc kiedy poddamy obróbce termicznej ten bez, to również tej substancji się pozbędziemy. Spójrzcie, spójrzcie, jaki piękny sok, szanowni państwo. Czarny, o to nam chodzi. Dzięki czemu mamy tutaj bardzo dużo, no moi drodzy, w ogóle co, za, co zawiera czarny bez? Oprócz sambunigryny, która właśnie jest dla nas toksyczna, ponieważ w naszym ciele wytwarza się z niej kwas pruski, no to moi drodzy, w czarnym bzie mamy antocyjany, olejki eteryczne, garbniki, mamy też pektyny, flawonoidy, co ważne dla nas, rutyna i kwercetyna, bardzo e, popularna dzisiaj, ale bardzo też ważne są to substancje. E, mamy kwasy organiczne, witaminę A, witaminę C, witaminę B sześć. E, no i cóż, czarny bez w ogóle należy do takiej grupy, znaczy ma status GRAS, czyli jest to substancja, produkt bezpieczny dla człowieka. Ma taki status. Jeżeli ktoś nie wiedział, to już teraz wiecie. Natomiast oczywiście trzeba odpowiednio przetworzyć, żeby no, nie ulec zatruciu. No i zobaczcie, jak bardzo mało tutaj mamy odpadu z czarnego bzu.
A z tej ilości powstało czterysta mililitrów czystego soku. I teraz, moi drodzy, oczywiście, żeby taki sok zakonserwować, no trzeba dodać cukru. No i teraz z tym cukrem, jak ostatnio zauważyłem, jest różnie, więc zamiast cukru oczywiście możemy dodać miód. Ja tutaj jeszcze dodaję kwasek cytrynowy, taki stabilizator. Wzmocni nam też smak, kolor. Natomiast no, warto o tym kwasku pamiętać. Ja daję dwie łyżeczki, jak widzieliście, na czterysta mililitrów. I miód. Miód można dać teraz. Oczywiście on będzie podgrzewany, więc dużo fajnych właściwości ulegnie zniszczeniu. Natomiast cukier dałbym od razu. Miód również można dać pod koniec, czyli jak już nam się doprowadzimy do wrzenia ten cały sok, to wtedy dopiero na samym końcu możemy dać miód. Wtedy mniej stracimy właściwości odżywczych miodu. Natomiast oczywiście pamiętajcie, że miód zachowuje się dla cukrzyka tak samo jak cukier, więc no jeżeli ktoś jest cukrzykiem, nie może takich produktów spożywać, no to warto by się skusić, ale to jest bardzo drogie w porównaniu właśnie do cukru. Próbować mannitolu, ksylitolu, erytrytolu, takie zamienniki, które nie podnoszą glukozy we krwi. No ja tutaj do stu stopni doprowadzimy. osiemdziesiąt stopni i wtedy już nam wrze sok, więc kilka minut tak jeszcze sobie podgotowujemy. No i wszystko przelewamy sobie do słoiczków. Tak w zasadzie, jeżeli damy, bo teraz tak, ile tego cukru dać? Więc jeżeli damy na czterysta mililitrów, gdybym dał czterysta gramów cukru i tak na gorąco zakręcam i w zasadzie wszystko powinno być w porządku. To będzie taki sok, pół sok, pół syrop. Bo jeżeli chcielibyśmy zrobić syrop, no to tego cukru czy zamiennika cukru możemy dać półtorej razy więcej niż soku. I w zasadzie tutaj nie trzeba pasteryzować, bo w ogóle przy takiej ilości słodkości to, to samo się wszystko konserwuje. Także moi drodzy, cóż więcej mogę Wam powiedzieć? Polecam, bo, bo część osób może nie wie, ale idąc do apteki możecie sobie kupić, zwłaszcza dla dzieci, są polecane syropy z czarnego bzu, są, działają na odporność, kiedy dopadają różnego rodzaju nas wirusy, czyli w okresie jesienno-zimowym, wiosennym bardzo dobrze mieć taki syrop pod ręką. Czy działa też na potnie? Działa na potnie, działa też przeciwgorączkowo, więc warto również stosować w okresie właśnie takim przeziębieniowym, ale także kiedy czujemy, że nadchodzi okres, na przykład niektóre osoby mają co roku notorycznie na przykład w danym miesiącu właśnie jakieś stany, które no, nie chcieliby mieć, a, ale mają, czyli jakieś przeziębienie dopada. Wtedy wcześniej możemy sobie zacząć taki syrop sobie stosować. Dwa, trzy razy dziennie po łyżce. Myślę, że będzie wystarczająco.
Okej, okej. No i cóż, moi drodzy, to byłoby chyba na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się niebawem. Chciałbym Wam nagrać materiał. Spróbuję to zrobić dzisiaj. O moim teściu, który no, ma, przechodzi ciężkie różne sytuacje w swoim życiu ostatnimi czasy. Prawie dziewięćdziesięcioletni człowiek. Natomiast jak udało nam się go wyprowadzić z prostaty, z ciężkiego stanu, a także jak, jak prowadzimy go od kilkunastu lat w chorobie Alzheimera. Kilka zdań na ten temat chciałbym, jak go suplementujemy, jak go suplementujemy w ogóle właśnie chciałbym Wam powiedzieć. Tak więc, moi drodzy, cóż, dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, czarny bez jest bardzo pożyteczny dla nas, bardzo zdrowy, tylko trzeba go poddać obróbce, obróbce termicznej, żeby przestał być dla nas toksyczny, trujący. Dziękuję bardzo, moi drodzy, za uwagę. Miłej niedzieli Wam życzę. Dziękuję również osobom mnie wspierającym. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.